Z tego co widzę, masz tutaj zestaw pod damage, dosyłacz, wentylacja, cichy układ. Jak to się stało? Jak to się kurka stało, że pod damage grasz? Nie lubisz podświetlać tutaj. Tutaj chyba cichy układ wydechowy to średnio może, ale system obserwacji przez te krzaki to się chyba przydaje, co? Jak tutaj stoi czołg na przykład w tych krzakach, żeby widzieć dobrze. Ja nie krytykuję, tylko się zastanawiam, czy to nie byłoby spoko. Taki zestaw na pewno pod damage. Bardziej. Po strzale widzą bohatera. Co rusz strzelimy, to jest lampka, no ale plus jest taki oczywiście, że zanim rywale nas zobaczą, to już najczęściej jesteśmy za górką, więc nic nam nie grozi. Opechy latają pięknie. Ten czołg ma bardzo dobrą stabilizację działa, mimo że kiepska jest celność. To działo jest skupione nawet w jeździe 60-70 na godzinę. Można strzelać tym w ruchu. Dla mnie dużą wadą T-100LT jest mimo wszystko penetracja jego jest bardzo słaba jak na lighta. Tylko 248 na goldzie. To jest naprawdę mało. No, fajnie jakby miał tak z 265 na przykład. No już nie mówię 270, bo to light. A i tak najczęściej używa się tych przeciwpancernych czy APCR. APCR, bo są szybsze. Te mają 1200, a te mają tylko prędkość jakąś 900. Nie mogę nawet najechać, bo za bardzo ruszasz kamerą i... O, 790. Więc trzeba używać tych APCR, bo te AP to lecą jak żółwik, ślamazarnie. Więc na większe odległości APCR się używa. AP ma sens tylko jak coś jest twarde, bardzo twarde. Ale i tak za mało. Odważny taki wyjazd, no właśnie. Tak mówię, kurde, odważnie, gościu. No teraz ci powiem. Ten pocisk lodówki to tyle obok ciebie przeleciał. To chyba ja grałem tą lodówką, że nie trafiłem. Cham, ja to chciałem cię zdjąć, a tutaj dupa. To byłem ja w tej lodówce, rykoszet właśnie. Penetracja, no.
Dobijamy lighta wroga. Rywale już stracili zwiadowcę potencjalnego. Dwie arty są jeszcze w bitwie w ogóle, no. Odpalaj bitwę, bo mój foch już na ciebie czeka, frakcja polska. Ty! Uważaj sobie, gościu! Dojadę cię. Dojadę cię za to, co napisałeś. Zaraz cię moja Godzilla wyjaśni na hita i się skończy Dzień Dziecka. Tym swoim foszem to wiesz, co możesz? No właśnie. Nic nie możesz, bo to jest gruz. Próbuję złapać bicie na Wickersa, ale nie ma jeszcze na niego zasięgu. Teraz jest... Aj, za zero. No nie skupiłeś do końca, celność jest jaka jest. Teraz wejdzie. A wiedziałem. Czułem to w swoich kościach! No i za chwilkę wykryjemy lodówę. Halo, lodówo! Jest, jest, jest. Pyk. Jedziemy dalej. Wickersik spiernicza. Gonitwa za Wickersem, gonitwa. Jest, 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 jest. Pięknie. Jeszcze jedna pecha potrzebna. Ten light bije za bardzo mało, więc nawet na artę. Hajek nie da za bardzo rady, bo te hajki mają śmieszny damage. 360. Zwykły ma 300, tylko 60 różnicy. Bardzo jest mała różnica. Hajek powinien mieć 400. To ja nawet nie wiem, czy te hajki mają tutaj sens tak naprawdę. Chyba tylko, żeby dobić coś, albo gąskę, albo bazę zdekapować, bo 60 różnicy jest mega mało. Czasami hajki mają różnicę na przykład 300. Co nie? A tu 60. Jak w jakimś trzecim tierze. Trochę dziwne to jest dla mnie. No 400 mogli dać, bez problemu. I też penetracji mało, więc wiadomo, że to tylko na jakieś tam grille 15 i tak dalej. Sytuacja w bitwie jest taka średnia. 7 do 8, 3000 HP w plecy. Ale bohater nie powiedział jeszcze ostatniego słowa. Na pewno tracisz sojuszników, jeszcze zaraz stracisz Hori, mi się wydaje.
W Plutonie masz jeszcze T-100LT też Stankiego. To Hori zaraz padnie, tutaj już się ledwo trzyma. Zostało mu 169 życia i z 4 mi się zaraz go... O właśnie, wydaje, że wyjaśni. Wejdzie. Powinno. Z golda bohater. Pięknie. I polosowało 17 powyżej normy. O. Peszek. Peszek. Peszek, peszek, peszek. Jest Jagoda bokiem. Wejdzie. Bardzo ważne było to, że bohater przymierzył tu, co nie wysoko. Nie gdzieś tu, bo tu mogłoby nie wejść. Tutaj. Najlepszy punkt. Przy gąskach czasami za zero wchodzi. O nie, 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 dobra, dobra, ej, on nie ogarnia. Nie, no. Nie. On nie trafił, nawet nie widziałem jego strzału. 7 fragów masz. A, jeszcze jedna. Jeszcze jedna pecha. Widzicie, widzicie, musisz uciekać za budynek. A jednak nie. Nie bałeś się. On wyjechał bokiem, to też bardzo pomogło. Light walczy z T57 Heavy, pada! I to daje ci potencjał na 10 fragów. Pimpas, dawaj śmiało. Czekamy. Super Hero PS, to dziwne, że ci się nie zapisało. Może masz włączone zapisywanie. T57 najgroźniejszy, bo ma magazynek. IS 4, możesz go objechać. On jest mułowaty, to się go tak bardzo nie boję. Najważniejsze zdjąć T57 Heavy, który jest na hita. IS 4 to będzie formalność. Pocisków mamy wystarczająco. Czy widz to wygra waszym zdaniem? To jest genialna mapa pod wyciąg lightem. Jeśli macie zrobić wyciąg lightem, na tej mapce największe według mnie szanse. Naprawdę, to jest taka trochę prochorówka czy malinówka. Masz tutaj tyle krzaków, tyle możliwości, kapy są odsłonięte. To jest bardzo dobra mapa pod lighta. Jeśli chodzi o wyciąg taki.
Ważne jest poruszać się po środku. Środek jest najlepszy, bo nie da się ciebie zaskoczyć, masz te krzaki i formalność teraz. Chcesz cofnąć się, żeby cię nie wykrył. To ma sens. On ci nie zobaczy. Nie powinien cię zobaczyć. Tak jak sądziłem, nie zobaczył cię. Bardzo mądrze, że nie pokazałeś się. Teraz IS-4 nie wie, gdzie się ciebie spodziewać. Jest is ok. Ma trudną pozycję. Nie wejdzie raczej, to raczej... O kurka wodna! Weszło! Bardzo trudny strzał. Nie daj się wykryć, on cię może wykryć niedługo. 200 metrów tak to. Tutaj to jeszcze nie. Ale jak podjedziesz, a wychyli? Chyba mu wyjedziesz od pleców, od plaży. Dobrze myślę, że od plaży pojedziesz? Dobrze myślałem. 9 fragów, walka o 10! Jedziemy na tego Isa. Jedziemy na tego Isa. On czy się tego tutaj tak sprytnie chcesz bokiem, żeby szybko uciec. Strzał i do ucieczka. Jest, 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 jest. Weszło pięknie. Ale jeszcze są potrzebne dwa strzały aż. Myślałem, że wyjedziesz na dupę. Z zaskoczenia pyk mu dasz pecha, a potem go objedziesz. A ty mówisz, o, nie. Ja tutaj dam pechę i się będę bawił dalej. Uwaga, czasu jest trochę jeszcze jest. 2 minuty 50. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. No, jest nad tobą niedobrze. To jest bardzo niedobra wiadomość. Bardzo niedobra. Bardzo źle dla ciebie. Bardzo, bardzo źle według mnie. No to najgorsza rzecz chyba według mnie z twojej strony. Uważam, że to nie było dobre. Myślałem, że będziesz uciekał stąd. Ojej! Ojojoj! Ojoj!
Kutas 25 zł.
On nie lepszy! On mógł to wygrać! On w tym momencie mógł tym IS-em 4 zwyciężyć! I jest twój! Ale miał szansę! Miał genialną szansę, aby zwyciężyć. Ty nie trafiłeś, on nie trafił. Ale Najbardziej ja to jestem zdziwiony, że ty mu wyjechałeś tak, wiesz, na twarz. Ja myślałem, że jak go zobaczysz w tym miejscu, to uciekniesz plażą, cyk, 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 cyk. I nie wiem, tu spróbujesz coś, znikniesz, a ty wykryty wyjeżdżasz mu na twarz. Nie sądziłem, że to wyjdzie. Nie sądziłem, wyszło spoko. Ja prawdopodobnie bym się bał tak. Ale wyszło. 10 fragów lightem. Niesamowita sprawa. 6600 uszkodzeń, 4 medale. No, bitwa genialna na lighcie. Choć końcówka troszkę może ryzykowna, ale wyszło, no, wyszło, no. No to co? No to git, co nie?